To nie, ale, ale słuchaj,
Bo podnosi, rozumie pan? Podniesie do tego, o, podniesie, będzie chciał.
ale teraz jest dobrze? Podnosi się tak? Podnosi się. A powietrze nie.
Jezus Maria, to jest co innego, to jest co innego. Tu się nie będzie podnosić.
Ja tu mam, wie pan, bałagan niesam, niesamowity. No bo tu jest narzędzi pełno różnych, a w szczególności, o ile chodzi o... Ja to może zapalę, zapalę światło takie mocniejsze. Bo niech pan zobaczy, tu, my tu mamy, ja tu mam różnego rodzaju młotki. Bo jak się coś robi, to musi być, no kształt, kształtów to jest, no, no różne, no różne są. Bo to różne są dlatego, że zależy, co się robi. I, i drobne rzeczy, i takie, no jak to... Robię takie specjalne młotki, z, co tu są w takich siedzeniach, odlewam miedź, o, ołów. Bo ołów, jak ukształtuję sobie jak chcę, jak przyjdzie blachę, gdziekolwiek klepa czy coś, on mi ani nie skaleczy, ani nic, nie robi dołków, nic nie robi, bo jest miękkie. To się wszystko poddaje. A tutaj już coś tu jest ten. Znaczy to tak. O takie detale, tylko do tego się używa ciężkie młotki, to się robi, to się robi wszystko na gorąco. To jest, to jest to po prostu matryca zrobiona, wycięte laserem jest, matryca wygięta i teraz się dopiero to podkuwa ręcznie. No tu są no, różnego to klamki, o takie różne liście. To między innymi się tych młotków do tego używa. No, to, to tego jest no, no różne, różne kształciki. A tu wam pokażę ciekawostkę. Bo o ile chodzi o te, o, o gwoździe, no to ja robię takie. To jest gwóźdź, który jest na zewnątrz. To jest do środka gwóźdź. Czym on się różni? Na zewnątrz stal pracuje. Lato gorące, zima jest zimno, nie? To on się kurczy. I naraz już nie wytrzymuje, no to on wyskakuje. Nawet dziesięć milimetrów. Bo główka trzyma. A to gwint jest po to, żeby takiego, te, taki gwóźdź nie wyjdzie. Bo on idzie na prosto, on się nie będzie odkręcał. A to jest z dawnych, z dawnych czasów, nasi dziadowie też to robili. Żeby nie wychodziło, no to kwadracik się wykuł i zagrzał, skręcił. No i, i ten się gwóźdź pobija i do widzenia. Bo to jest do, Do kościoła, do cystersów. Ja tam po prostu remont. O, to jest fragment, fragment kufra. Ja do tego dorobiłem gwoździe. Takie same. O, o, zawiasy. To jest czterdzieści kilo taki zawias waży. No a z drugiej strony, o tutaj, o, wszystkie to, o widzicie tu. To, co wam pokazywałem, te gwoździe. To, o, to jest wszystko zrobione. O, to, to jest inne. Tu, tu, tutaj, tu, tu mam takie na przykład, jak to mówią, te e, główki <laughs> biskupie, czy coś takiego. No tu wam pokażę jeszcze. <clears throat> Tu mam wyremontowane. O, tu mam wyremontowane zamki. Ani klucza nie ma, to to jest zdewastowane wszystko. No i taki zamek, robi się remont. No tu mam szyld, wszystko się zrobi według... Tak, tak jest oryginał. Zamykane ładnie, nie, proszę bardzo. I, i teraz kluczyk, kluczyk dorobiony. O. I tu i mamy, wszystko działa mi. I to zamyka, jak potrzebuję komuś, to daje oryginalny zamek, ale jak jest, jak jest, jak, no gdzieś trzeba w mieście, tu mamy dużo takich nieraz różnych piwnic, nie piwnic i chcą mieć oryginalne, no to, no to, no to nie ma problemu. No. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest, robiłem remont drzwi do skarbca na Wawelu. Ja ich tu remontowałem sobie za cztery miesiące. Jest ciekawostka, bo to jest e, z tyłu drzwi to jest cały zamek. dwanaście rygli. No. No bo ja tego nie mogłem za Boga uruchomić, a tych dźwigni pełno brakowało, nie? No i jak oni mi to dali do remontu, <laughs> musiałem to uruchomić. No i dopierośmy po jakimś, jakimś czasie wynaleźli, że zagwożdżone są te wszystkie te rygle. Odnowiliśmy to delikatnym piaseczkiem cieniusieńkim, takim drobniutkim jak do szkła. Wypiaskowaliśmy te drzwi, poprostowaliśmy co się dało. No i dopiero się naprawiło ten, ten zamek. No i wszystkie dźwignie my podorabiali. Także babka przyszła, bo była komisja z Wawelu, sześć osób przyszło i tutaj odebrać to. I babka potrafiła ten zamek ruszyć. Także prawie, że się że otworzyła. To ja to zrobiłem, tą lampę robię nową. To. Ona kosztuje dwieście godzin roboty. Niesamowita sprawa. To jest strasznie ciężkie do zrobienia. Ja tą lampę mam i te detale takie, co wszystkie co były stare, zgnite, takie poprzek, poprzek ten, to my to wszystko odrobili nowe. Takie cztery lampy są, ona wisi yy, w hotelu Monopol we Wrocławiu. A oni mi da, oni lampy nie mieli, tylko ten fragment, takie dwa takie wysięgniki By bardzo zniszczony, no sta ileś tam ma dwieście lat czy ileś. Bo to była lampa ściągana na, na, ten, na lince, nalane było do niej nafty, pociągał, zapalał tym, co latarnik i wyciągał do góry. To, a myśmy zrobili już to oryginał, teraz i podłączyli prąd i jest w porządku. No. Ta, ta, taka rycina była stara. No. Takie, no ja to, ja to wziąłem, no to, ale był jeden wymiar. Ktoś tam podał jakiś wymiar, metr, coś, pamiętam to. No i to, no to coś jest. Jak jest jeden wymiar, to już wszystko jest, no. Teraz nie ma problemu żadnego. O, to, to co wam mówiłem, popatrzcie się, do Holandii co robiłem. Jakie to było wszystko zniszczone, popatrzcie się. To zgnite całkowicie przepalone. Takie, takie grube płaskowniki, takie, no. I to było sto sześćdziesiąt kilo ważyło. I tutaj są, tutaj są te detale. Ja tam mam na tym, na tym. Ja mam tam pokażę, o, o. Tu co mi przywieźli te takie stare wszystkie rzeczy, o proszę. To było takie zniszczone, ja to wszystko, ja to wszystko musiałem odbudować i zrobione jest. I tu wam pokażę tą bramę. To jest ta brama, co my robili renowację. To wszystko my dalej zrobili, tutaj pozłociliśmy, o to, to, to. To tak było strasznie dużo. A tu jest tak zbliżone, proszę. Jakie to ładne jest wszystko tutaj. To jest jednego kawałka zrobione, miedzi, dwa milimetry. No i to się, to się wykuło tak. No i dałem pozłocić. Jak ten Holender to zobaczył, od razu tu przyleciał. No. A nie wiem, ile ona ma lat. Ja robiłem renowację bramy e, dwadzieścia dwa lata temu do Wróblowic. I właśnie były tak, zostały tylko te dwie róże. Ja na podstawie tych róż, to tam pokazywałem wam te róże. To na podstawie tego zrobione jest. Także ja Ameryki nie odkryłem, tylko po prostu to, żebym renowację tego zrobił. I, i takie można robić maleńkie, takie robimy, i duże, różne już się robi to. No bo ma, ma się wzór, o, to jest oryginał. Ja to tak trzymam tutaj jak, jak rarytas, no. No jak to panu powiedzieć? Yy, proste rzeczy to wie pan. To jest łatwo zrobić, ludzie robią, bo na przykład i dużo jest tak, że <clears throat> klient chce mieć tanio, tanio, to, to proszę bardzo. U mnie, u mnie kilka osób poszło, ode mnie odeszli. Byli po sześć, po siedem lat, po ileś tam. No i pootwierali swoje warsztaty. <laughs> No, ale on mi mówi tak, szefie, ja, mój pracownik składa mi balustrat za osiem godzin dziesięć metrów. No, <clears throat> a u pana myśmy robili we dwójkę metr na dni. No, no to jest ręczna robota, nie czysta, a I jeszcze naśladując naszych dziadów, żeby robić taką samą techniką, jak oni robili, no to, no to no niestety to, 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 to pochłania dużo czasu. No. No ale jest satysfakcja, jak się coś zrobi takiego fajnego. No. Ja chodziłem do, do szkoły kowalstwa artystycznej w tym, w Sułkowicach. Kolebka kowali. No. Ja skończyłem tą szkołę w pięćdziesiątym trzecim roku. No ale jest tak. Jednak założymy te wszystkie C dołem, ten, tą koronkę. W środku koronka jest już zało- też założona. Jutro to skończymy. Bo pani mi coś mówiła, że mąż będzie w piątek.